Królowa eteru.
Podobam się?
Oj, jeszcze bardziej w piątek.
Dokładnie, słuchajcie.
A dzisiaj to nie wiem.
Słuchajcie, książę Harry dostał pierwszą prawdziwą pracę w życiu.
Brawo, brawo, brawo.
No i jak przystało na członka rodziny królewskiej, od razu <laughs> został dyrektorem.
Wiadomo, no, z zawodu jest dyrektorem, no po prostu.
Tak, tak, tak.
I od razu został dyrektorem?
No, proszę bardzo, dyrektorem, no.
Od razu, no. Powiem wam, że to, że ktoś zostaje od razu dyrektorem, to jest zwykłe królestwo.
no. Och, eee, tam życie, mógł zostać prezesem, ale i tak jest na dobrej drodze.
No co?
Póki co parówki z firmy Wędzonka być może pojawią się na stołach Buckingham Palace. <laughs> Kto wie?
No już w wielu pałacach są.
Kto wie? No, o.
Słuchajcie, nie milkną echa odznaczenia Roberta Lewandowskiego medalem.
No, medale, medale, medali jest wielu, ale to było wiele, ale to jest krzyż kawalerski Orderu Odrodzenia Polski dla Roberta Lewandowskiego, oczywiście.
No wiadomo, no ale, ale, ale mało kto mówi teraz o medalu, wszyscy
Jedno z najwyższych odznaczeń.
No, na czele z Robertem przejrzałem przed chwilą jego Instagrama, ma zdjęcie z laptopem, jak ktoś używa komórki Huawei'a, no, a z medalem sobie zdjęcia nie wrzucił.
mówią <laughs> właśnie z komórką, a z medalem. No, ale z zegarkiem może wrzuci, bo słuchajcie, przyszedł z zegarkiem wartym czterysta tysięcy złotych.
No. O, się babcie czepiam, po prostu to jest...
No się czepiam, czepiam się, zazdroszczę.
W piłce nożnej ważna jest ręka, <laughs> zwłaszcza u napastnika, więc jest zegarek za czterysta tysięcy złotych.
A no to...
Prezydent nie wyciągnął długopisu, ale wtedy by się mogli policytować, za ile kto ma drobiazgi.
A no tak, co to jest za to, co to...
Proszę bardzo.
Długopis, oh my gosh.
Dwa, dwa ziko tutaj z kiosku.
E, <laughs> Słuchajcie, Edyta Górniak, nie, bo teraz poważna sprawa.
No, prosimy.
Edyta Górniak otwiera się na prawdę i wiedzę i jest już
Robię górę. Uuu, dobrze.
Tak.
gotowa na spotkanie z kosmitami.
Tak, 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 z
Wow.
Tak?
obcymi jest gotowa i że, i że wszyscy powinniśmy się na to przygotować, mówi Edyta, wrzucając
I że to nowość jest.
Edyta jest gotowa już.
cytaty z internetu.
Ja chciałem powiedzieć, że od pewnego czasu, naprawdę długiego czasu, pani Edyta jest już przygotowana na inwazję kosmitów i na wszelki wypadek już, już powiedziała, że to nie, to nie ja, to nie ja byłam Ewą, to, to nie
No. <laughs> Weź!
Faktycznie.
ja, drodzy kosmici, skradłam niebo,
A to nie ona,
To
to nie ja, to nie, to
dokładnie.
nie.
To kto?
Rosjanie i Sputnik. Gdzie...